Siema Amela. Jak wam obiecałam, chyba wczoraj, tak, wczoraj wam obiecałam, jak robiłam tą piękną szkołę, że wypróbuję te przepisy z tej tablicy. Więc potrzebuję raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć pizz. Pizz, pizzy. Nieważne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Potrzebuję teraz chyba, jak to wychodzi, to jest pomidora. Nie wiedziałam, ja, ja tą pizzę zawsze chciałam zrobić i mi się zawsze nie udawało. Ta tablica jest święta. Teraz grzybki, nie pamiętam tego, ale nie, pamiętam jednak, to robiłam kiedyś w tej restauracji, która już była zrobiona. Teraz kiełbaski, kiełbaski i została nam ostatnia, czyli brokuł. To w sumie nie wiedziałam tylko, jak jednej zrobić. Czyli tej pierwszej, tej, bo mi napis przysłonił. Więc nie wiedziałam. Pokażę wam jeszcze kilka przepisów. Zastanawialiście się kiedyś, jak się robi ten tort? Oczywiście w prezentach to było, a jak dołączyliście na przykład w tym tygodniu, to trzeba wziąć truskawkę i jajko. I mamy już taki torcik. A jak się weźmie cytry, znaczy nie cytrynę, tylko cukier i truskawkę, to wyjdzie nam taki tort. A jak weźmiemy to, oj, nie miał być ten shake, czy co to tam jest, i to, to wyjdzie nam coś takiego. A jak się weźmie to i to, to wyjdzie coś takie, ale z truskawką. A jak się weźmie, jaki by tu dać przykład, to, znaczy jagody z cukrem, to wyjdzie nam taki tort. Co by wam tu jeszcze pokazać? O, a jak się weźmie ten ryż z małżą, to wyjdzie nam takie coś, takie coś. I mogę też wam pokazać sposób na bardzo dobre śniadanko. Znaczy, jak ktoś lubi naleśniki, to dobre, bierzemy to, to i kilka tortilli. To zawsze robię jako naleśniki. I macie naleśniki.
A kanapkę do szkoły, jak ktoś chce, to bierze bagietkę. To pokażę Wam trzy formy tych właśnie kanapek. To, to mięso, to było to. I jeszcze tofu. Teraz się zastanawiam, e, czy został jakiś tort, bo ja pamiętam, że jeszcze jeden był. E, tylko jak go się robiło, nie pamiętam. A, już pamiętam. E, małża plus e, cukier. To taki tam wyjdzie. To chyba... Nie, jeszcze jeden chyba tort. Toca Boca. Tych tortów w Toca Boca jest okropnie dużo. Czekolada plus cukier. I teraz się zastanawiam, czy jeszcze jakiś został. Chyba nie. To pokażę Wam jeszcze parę przepisów. Na przykład to plus... Gdzie jest masło? Masło. To wychodzi coś takiego. A to plus jajko chyba, albo cukier. Nie, jajko. To będzie taki cukierasek. To pa, pa i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa. Ta, ta, ta.